Chcę za granicę, jak będzie można już. Nie, no, to sens. Nie możemy pokazać. Nie no, ściągnąłem już te taśmy. Ja muszę pojechać, bo zostawiłem tam komputer i jeszcze rzeczy.
A ja też mam pełno rzeczy i chciałabym jeszcze poprzynosić parę dla ciebie.
No to musimy zwieźć któregoś dnia się przyjechać.
Kiedy?
Jutro.
Dzisiaj.
Dzisiaj jedziemy nad jezioro.
Jak wrócimy, to w nocy tam wejdziemy i w nocy wszystko zrobimy. Mam swoje rzeczy, więc jestem zmienna.
Nie, więcej mieszkasz tutaj niż tam.
Tak, ale
No kiedy tam mieszkasz? <laughs> Dobra.
nie wiem, ja tu mieszkam od marca.
No. A już jest czerwiec jutro. Ja pierdzielę. Za długo.
Mam się wyprowadzić?
Tak.
Do domu X?
Nie. Dziękuję.
Nigdzie indziej. Czy nie odpowiadasz?
Nie chcę mi się wypowiadać na temat tej osoby. To jest, to nie jest osoba, o której warto mówić cokolwiek.
Czy czasami przytłacza nas nasza popularność?
Myślę, że, myślę, że tak.
Popularność.
W sensie fajnie czasami by było się przejść i, i że cię nikt nie rozpozna i nie mieć takiego z tyłu głowy, że musisz coś tam, coś tam, coś tam. Ale nie, nie ma jakichś...
Ty, czy, to czy poza filmami byłeś taki, jak jesteś teraz?
Ogólnie jak się nagrywa filmy, to jest się trochę inną osobą zawsze niż jak się jest w rzeczywistości. Ale robiłem te rzeczy, co robię teraz, więc... To co, Resident Sleeper, idziemy.